Siemano moi drodzy, z tej strony Dukat. Pod jednym z ostatnich filmów pojawił się komentarz z pytaniem, gdzie obecnie najlepiej farmić legendarne itemy. Jeśli zatem jesteście ciekawi, jak brzmi odpowiedź, to zostańcie ze mną, a ja tymczasem witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny materiał z Diablo Immortal. Jeśli chodzi o legendarne itemy, to tak naprawdę można je wydropić dosłownie wszędzie. Możecie na nie trafić, wykonując zwykłe codzienne aktywności w grze, takie jak strażowanie, zlecenia, ereban, wszelkiego rodzaju szczeliny czy farmy w otwartym świecie. W ten sposób będziecie dropić od kilku do kilkunastu legendarnych itemów dziennie. Oczywiście w zależności od tego, ile czasu macie na grę. No i jeśli nie gonicie za jakimiś konkretnymi esencjami, to osobiście uważam, że taka forma farmienia legendarnych jest w zupełności wystarczająca. Natomiast co innego, jeśli zmieniliście klasę i brakuje wam legendarnych esencji. Wtedy faktycznie trzeba się skupić na tym, żeby wydropić jak najwięcej legendarnych itemów w jak najkrótszym czasie. Jeszcze kilka miesięcy temu najlepszym do tego sposobem było farmienie Lassala na normalnym poziomie trudności. Polegało to na tym, że po błyskawicznym pokonaniu bossa piekielnego relikwiarza liczyliśmy na to, że pojawi się taki czerwono-czarny portal, z którego wyskakiwali kolejni bossowie, a po ich pokonaniu dostawaliśmy skrzynkę, z której można było dropnąć właśnie między innymi legendarne przedmioty. Niestety metoda ta została znerfiona wraz z jednym z update'ów, no i obecnie walcząc z Lassalem nie mamy już szansy wydropić żadnego legendarnego itemu. Ostatnio jednak trafiłem w internecie na materiały pokazujące podobną metodę, tak zwany Lassal dwa zero. Tym razem jednak nie walczymy z Lassalem na normalnym poziomie trudności, tylko wybieramy Yamnala podtopionego na poziomie Piekło dwa. A cała reszta ma działać podobnie, jak miało to miejsce w przypadku Lassala, czyli pokonujemy bossa i liczymy na to, że pojawi się portal. No i tak w kółko aż do skutku. Czemu akurat Yamnal? Bo z moich i w sumie nie tylko moich testów wynika, że można go pokonać najszybciej, bez zbędnych okresów niewrażliwości bossa czy nadmiernej ilości skipowania cutscenek. Zresztą może zobaczcie sami. No i tak jak widzicie, samo pokonanie bossa zajmuje dosłownie chwilkę. Niestety za każdym razem trzeba skipować tą cutscenkę, którą mieliśmy na początku. No ale tak naprawdę nie robi to jakiegoś większego problemu. Pozostaje pytanie, jak często pojawia się portal.
Może spróbujmy jeszcze raz, zobaczymy, czy na potrzeby tego filmu uda nam się właśnie trafić na ten portal. Także podejście do Yamnala numer dwa. Lecimy, skipujemy cutscenkę, pokonujemy Yamnala. No akurat tym razem się nie przyfarciło. Nie ma tego czerwonego portalu. Ja oczywiście sprawdziłem tą metodę wcześniej już przed odcinkiem, no i za chwilkę podzielę się z wami rezultatami mojego testu. Z tego co wiem i co możecie sprawdzić w internecie, metodę tą sprawdzał również na przykład Indes i jemu udawało się w ten sposób wyfarmić coś ponad dwadzieścia legendarnych itemów na godzinę. No ale przejdźmy teraz może do wyników mojego testu. W moim wypadku te wyniki są nieco gorsze. Testowałem tą metodę przez trzydzieści minut, w tym czasie udało mi się pokonać Yamnala osiemdziesiąt jeden razy, siedem razy pojawił się portal, no i wydropiłem siedem legendarnych itemów. Dodatkowo ze skrzyni wypadały mi również itemy niższej jakości, co dało w rezultacie dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk wzmocnionego złomu i czterdzieści cztery sztuki tego pyłu. Nie jest to może jakiś oszałamiający rezultat, no ale jeżeli chodzi o farmę legendarnych przedmiotów, to na chwilę obecną jest to najlepsza metoda dostępna w grze. Należy przy tym pamiętać, że jeśli portal się nie pojawia, no to za samo pokonanie Yamnala nie dostajemy zupełnie nic. Ani złota, ani doświadczenia, ani żadnych itemów. Co do samego portalu, no to jego pojawienie jest zależne wyłącznie od R N G. Mamy oczywiście szansę na to, że się pojawi po każdym pokonaniu bossa. Ale ja miałem na przykład taką sytuację, że portal nie pojawiał mi się nawet przez kilkanaście podejść, po czym potrafił pojawić się dwa razy pod rząd. No i w tym moim teście akurat za każdym razem ze skrzynki wypadał mi legendarny item, ale o ile dobrze pamiętam, jak miało to miejsce w przypadku Lassala te pół roku czy rok temu, no to wcale nie musi być to reguła. Tak więc podsumowując, według mojego testu w ten sposób jesteśmy w stanie wyfarmić około piętnastu przedmiotów legendarnych na godzinę. U Indeza, tak jak możecie zobaczyć na kanale, no był to wynik ponad dwudziestu legendarnych przedmiotów na godzinę, co i tak tak naprawdę samo w sobie jest całkiem fajnym rezultatem, no bo grając w ten sposób, że wykonujecie po prostu codzienne aktywności, to będziecie w stanie wyfarmić tyle itemów, ale przez cały dzień, a tutaj mamy okres godziny. Dajcie znać, co wy myślicie o tej metodzie. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące Diablo Immortal, no to oczywiście piszcie w komentarzach, a ja postaram się na nie odpowiedzieć. A tymczasem, jeżeli podobał wam się dzisiejszy materiał, to zostawcie łapę w górę oraz subika, a my widzimy się w kolejnym filmie. Trzymajcie się cieplutko, do zobaczenia, cześć!